Natomiast jak to ma się przełożenie na warunki rzeczywiste, takie drogowe dla zwykłego użytkownika? Zobaczcie. Na rynku panuje takie powszechne przekonanie, że silnik wolnossący no w zasadzie jest nierozwojowy, że on nie ma żadnej możliwości na poprawę, że tak po prostu musi być, że to są jednostki o niskiej sprawności. W rzeczywistości przełożenie tej technologii pozwala na poprawę sprawności osiągów jeszcze bez typowego tuningu. To jest akurat jednostka jeden cztery szesnastozaworowa, bazowo dziewięćdziesiąt pięć koni. Kiedyś, żeby poprawić tą jednostkę na poziomie podobnym bądź nawet mniejszym, trzeba było wykonać szereg zmian mechanicznych. Zmiany wewnętrzne w silniku, zmiany na przykład jeżeli chodzi o wałki rozrządu, zmianę w układzie zasilania, przepustnica, wydech. Potężne zmiany dokonać, a i tak w takiej sytuacji można by powiedzieć, trudniej było uzyskać aż taki wynik. Tutaj w tej sytuacji mamy znaczącą poprawę jeszcze bez znaczących zmian mechanicznych, bo jeżeli chodzi o zmiany mechaniki, to były zmiany dotyczące świec zapłonowych i po to, żeby tam efektywniejsze można było zastosować, to drobne zmiany w samej głowicy, ale w rzeczywistości poza tym to ma seryjny wydech, normalnie seryjny silnik, że z żadnych zmian, seryjny rozrząd i też seryjną elektronikę. Tutaj w takiej sytuacji nawet nie było ingerencji w oprogramowanie, a mamy potężny wzrost osiągów, potężny wzrost dynamiki i elastyczności, bo przecież tak naprawdę patrząc na wynik, to co widzicie, jak ten egzemplarz przyspiesza w stosunku do wersji seryjnej, to tak naprawdę to jest jakby kompletnie inny samochód. I oczywiście do takich samych wniosków dochodzą użytkownicy, którzy mogli się tym samochodem przejechać, ale ba, gro użytkowników, którzy już mają od kilku ładnych lat poprawione silniki wolnossące właśnie według naszej technologii, mając poprawioną sprawność, mają mniejsze zużycie paliwa, kompletnie inną elastyczność, bo wtedy taki samochód nawet na wyższym biegu jest w stanie bardzo łatwiej, tak lżej przyspieszać od dużo niższych obrotów.